Narzędzia wsparcia pracowników i pracodawców, możliwości pozyskiwania środków z funduszy unijnych i programów rządowych oraz sytuacja na lokalnym rynku pracy to tematy poruszane na spotkaniu specjalistów urzędów pracy z pracodawcami z terenu powiatu mrągowskiego, które odbyło się pod koniec stycznia w Mrągowie. Takie spotkania to nie tylko teoria, ale konkretna informacja i pomoc dla lokalnych przedsiębiorstw. A cel jest jeden – tworzenie nowych miejsc pracy.
Tak bardzo mi zależało, aby to spotkanie się odbyło i przekazanie tej informacji pracodawcom i przedsiębiorcom, ponieważ to oni są w głównej mierze tymi, którzy po uzyskanych informacjach może więcej zwrócą uwagę na tworzenie miejsc pracy, na korzystanie z pomocy, chociaż y, korzystają dość sporo z, y, ze środków, y, które są w dyspozycji urzędu, ale może przy tej pomocy będzie im łatwiej sięgnąć po te różne środki w różnych źródeł i nie dopuszczą do tego, aby zostały degradowane miejsca pracy, likwidowane, tylko jeżeli już nawet nie, dużo nie wzrastały, to chociaż utrzymały się na tym poziomie, który są w tej chwili.
Eksperci podkreślają, że bardzo ważne jest wsparcie małych i średnich przedsiębiorstw. To one są najliczniejsze w naszym województwie i to one tworzą wiele miejsc pracy. Aby mogły się rozwijać, muszą nauczyć się korzystać ze środków unijnych.
W dzisiejszym programie będzie bardzo konkretny punkt dotyczący możliwości pozyskania środków finansowych na rzecz wsparcia małych i średnich przedsiębiorstw. Myślę, że jest to temat szczególnie interesujący, jeśli chodzi o pracodawców. Także takie spotkania w, w naszym województwie odbywają się regularnie z inicjatywy Wojewódzkiego Urzędu Pracy, przy, zawsze przy ogromnym zaangażowaniu powiatowych urzędów pracy. W Mrągowie jesteśmy już drugi raz. I jakby wniosek z tego, że te spotkania są potrzebne, cieszą się zainteresowaniem, dlatego też tutaj jesteśmy.
Oprócz informacji o dotacjach unijnych przedsiębiorcy mieli okazję zaznajomić się z danymi na temat stanu bezrobocia w powiecie mrągowskim. Jest ono mniejsze niż w okresie od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące siódmego roku, ale niestety wyższe niż w dwa tysiące ósmym roku. Na koniec grudnia w Powiatowym Urzędzie Pracy zarejestrowane były cztery tysiące sto osiemdziesiąt cztery osoby bezrobotne.